Wydarzenia dwadzieścia cztery. Aktualne i wiarygodne wydarzenia z kraju i ze świata. Od teraz Wydarzenia dwadzieścia cztery są dostępne na nowej pozycji w telewizji naziemnej, oferując jeszcze lepszą jakość nadawania. Wystarczy ponownie wyszukać kanały na swoim dekoderze, odnaleźć Wydarzenia dwadzieścia cztery i w dalszym ciągu być zawsze na bieżąco.
To jest Polsat News Polityka. Wojciech Dąbrowski, bardzo mi miło, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Studio Parlament, jesteśmy w siedzibie Polskiego Sejmu i tu rozmawiamy z politykami, z posłami i tak będzie również dziś do